Witam. Chciałbym pokazać jedną z możliwości aplikacji Car Scanner, która w moim przypadku połączona jest z urządzeniem OBD iCar, a mianowicie test przyspieszenia. Możemy sobie sprawdzić możliwości naszego samochodu, jak przyspiesza do danej wartości kilometrów na godzinę, jak również własne możliwości jako kierowcy. Klikamy sobie na tą ikonkę test przyspieszenia i pokazują nam się takie wartości. Czas przyspieszenia od 0 do 40 km na godzinę, od 0 do 60, do 80, do 100 i do 120 km na godzinę. Możemy również wybrać sobie sami wartości. Klikamy sobie plusik. Wartość początkowa 0, wartość końcowa sobie wpiszemy powiedzmy 50 km na godzinę, klikamy OK i mamy 40, 50. Możemy jeszcze sobie dodatkowo wybrać powiedzmy wartość początkową 30, a końcową sobie wpiszemy 60 km na godzinę. Klikamy. No i mamy czas przyspieszenia od 0 do 40, do 50, 60, 80. No i na końcu tu mamy to, co ostatnio wpisaliśmy, od 30 do 60 km na godzinę. Aplikacja od momentu ruszenia samochodem zacznie nam mierzyć czas, w jakim będziemy przyspieszać. Ja oczywiście nie będę się rozpędzał na maksa, tak jak jakiś rajdowiec. Postaram się przyspieszać dynamicznie, tak żeby pokazać, jak działa ta aplikacja. Aplikacja jest uruchomiona, właśnie sobie odpalamy samochód i od momentu, kiedy ruszę, aplikacja zacznie mierzyć czas. A więc zobaczmy, jak to wygląda. No to zaczynamy. Zatrzymujemy się w bezpiecznym miejscu i zobaczymy, co nam pokazała ta aplikacja. Czas przyspieszenia od 0 do 40 wyniósł nam niecałe 4 sekundy, do 50 prawie 7 sekund, do 60 o prawie 8 sekund. No i tutaj mamy to ostatnie, co wybraliśmy, od 30 do 60 km. 5 sekund się rozpędzaliśmy od tej wartości. A więc jest to fajna opcja. Można sobie sprawdzić możliwości swojego samochodu, swoje umiejętności, jak operować gazem, jak operować skrzynią biegów, tak żeby ten moment przyspieszenia był jak najlepszy, jak najkorzystniejszy dla nas. A więc tą aplikację oczywiście polecam. Dziękuję bardzo.